Cześć, dzień dobry. Koło fortuny jest tutaj. I zobaczyć, co się wylosuje.
Wylosować. Mhm.
Co się tu losuje?
Pączek.
Pączek, nie ma rączek.
Ale to właśnie tak jest lepiej, jak nagrywasz Fipek, to ci będzie wygodniej. O cholera, jak ten pufferfish skacze.
A to jest brzydkie słowo?
Nie. Znaczy trochę tak, ale za to bana ci nie dadzą.
Nic ci nie dadzą? Nic nie zrobią?
A możesz też pokazać. Fipek chyba też możesz pokazywać, jak to wygląda. Czoć.
Wyłączyłem.
Dobra, ponculek, ponculek, ponculek. Lubię, ja nie umiem nim grać.
Keramb. Keram.
Gdzieś tu jest. Hello?
Hello, mother.
Hello, mama.
Hello. Nie roast.
Gbung?
Even in the books. Bunks.
Kurde, wybuchło.
Ginger the box box.
Kurde, Felek. Kurde, Felek, buchło.
D B D B D B box. R D B D B bird. To jest mój pierwszy taki odcinek.
Pączek, pączek, pączek tańczy. Pączek, pączek, pączek tańczy. Hello, hello.
Ledwo wygrywasz.
Hello.
Widzę. O, wygrałeś.
Yes. Więc losujemy sobie postać, a tu reklama niech poleci.
Uwaga, kto możecie zgadnąć?
Ogórek!
Ogórek, aż było blisko dyni, ale dynia i tak dobra.
Ogórek.
Chłopie, jadymy. O, najlepsza mapka. I znowu ten sam team. Nie wiem dlaczego chyba w prawie każdej gierce chłopie jest papryka. Albo to u mnie, albo to u przeciwnika.
Ogórek.
A to będzie dobre połączenie, bo chłopie nie dość, że ta mapka, to jeszcze arbuz. On zawsze wyrzuci jakiegoś pufferfisha. Czy on serio 3 wyrzuca? Czy mi się tylko wydaje? Dobra, uleczę się. O chłopie, on 3 wyrzuca.
Pewnie ci się tak wydaje.
Nie dobra, wydawało mi się. Po prostu jedno później wybuchało. <laughs> Ale że Eugeniusz?
W ogóle zielony team.
No właśnie wiem. Chłopie, już miałem uciekać przed tym pufferfishem. On powinien być niebieski i czerwony. Bo chłopie, ja nie mogę, wtedy nie mogę rozpoznać, nie możesz gościu rozpoznać wtedy, kogo to jest. Czy to twoja, czy...
Przeciwnika.
No i tak mi się myli nawet, że wiem, że ja mam arbuza, to chociaż trochę tam niebieskiego powinno być. Aha, 11-5. To będzie 12? Jest 12. 12-6, dobra. Jeszcze chwilkę, niech to sobie reklama poleci.
Losujemy. Nie, nie mów teraz, ok?
Okej.
Możecie przeczytać. Na A. Arbuz chyba.
Ananas.
A.
Dobra, ananasek jest dobry. O, chłopie, jeszcze brokułek. Brokułek, brokułek.
Patrzcie w ogóle, jaka to mapa.
No, właśnie to najgorsza.
No.
Najgorsza, najlepsza zarazem. O cholera, tam jest ziemniok, zapomniałem.
Ło!
Ojeja! Hops. Hop. No. Kurde, gościu. Poszł won. Poszedł mi stąd. Gdzie on do tego mlotowa wskakuje? No halo. O, dobra.
Ej! Hop. Hi, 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 ha.
Ananas haka.
Haka czakalaka.
Hakio, ciacha.
I bung! Dobra, 8-5. Jak poleci sobie reklama też? Szybko leci, leci reklama.
Teraz znowu nie mów, okej?
Pum! To, co chciałem.
Dynia chyba.
Mięso.
Mięso.
Właśnie chciałem mięskiem zagrać sobie tutaj. Bo mi się fajnie nim gra. Teraz mi się chyba tak fajnie nim gra. O nie, no znowu! Znowu ziemniak, a z banan, no nie no. Chyba sobie jaja robicie.
Ile odcinków zostało? Ile? Dwa.
7 minut dopiero trwa.
To jeszcze będzie dłuższe tam.
Dobra. Chłopie, jest jeden. No kurde, jak. A nie, nie zabrał mi killa. Nie wiem, czy tam trafiłem. Trafiłem chyba w tego ziemniaka. Dobra. Ucieka. Jezus Maria, w tom i w tamtą gdzieś strzelają. Barany jedne. Nie leczyć się tu. Małe kurczaki jedne.
Kurczaki.
Koniary, jeścieniary jedne się znalazły. Dobra, ominięte. Okej, dobra. Trochę też ominięte. No i zarąbiście. I teraz nie mam jak uciec. Dobra, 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 on tu pójdzie, oni tu pójdą. To chyba.
Co to było?
Dobra. Dostał stasaka. Hop, dobra. No nie no!
I co z tego, że tutaj ledwo można widzieć ten telefon?
Chyba
Bo ciągle się obraca.
Myślałem, że ty powiesz, że i co z tego, że on zrobił killa? A no dlatego, że żebym się nie uleczył. Jak ktoś, proszę bananie, nie zdechnij. Albo ja. Jest! Dobra, wygrałem. To nie była zbyt łatwa gierka, ale jak poleci?
7-6. Możesz już sobie powiedzieć. I przedstajcie
Pum, broku, prawie znowu mięso.
Brokuł.
Prawie mięso znowu.
No.
Broku ze Sosnowca, dobra.
Kurde, dynia, a... Dynia i puncek. Łapać. Łapacki.
Ja właśnie chcę pod tym filmikiem 42 łapki w górę.
Najpierw, żeby w ogóle tyle wyświetleń było. Chociaż tak... Sorry. Ważne, żeby chociaż 4 wyświetlenia były. Bo i tak wątpię, że ktoś to obejrzy, ale no. Jak będzie tutaj 50 łapek w górę, Filipek odinstalowuje Footganga i robi nowe konto.
Nie.
Na 50 łapek w górę.
Nie, nieprawda.
Co się pewnie nigdy nie zdarzy. Tutaj pod tym filmem. To na 1000 łapek w górę Filip usuwa swoje konto w Footgangu.
Nieprawda.
No 1000, czyli pewnie nawet nigdy tego pod tym filmem się nie wbije.
Nie, nigdy, nigdy takiego czegoś się nie stanie nawet, że usunę se konto.
No jakoś bardzo tak dobrego nie masz. Fakt, masz dobre konto, ale nie aż tak bardzo. Dobra, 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 dobra reklama.
Ale nie chcę stracić dyni.
Są lepsze postacie. Tylko ziemniak.
Nie.
Broku dopiero co teraz był.
Nie mów już, Patryk, teraz. Tak.
To też było.
Na deś. Znowu nie mów.
Banan też było. No to też było. Ja chcę kogoś nowego.
Nie mów nic.
To też było. Mój Boże. No to też znowu banan. Halo. No nie no. Ostatnie 3 razy.
A ile trwa ten filmik?
11 minut już jest napisane. I ostatnie.